Hej! Hejka, dzisiaj nauczymy się grać cztery akordy na ukulele, a potem pokażemy Wam, jak na tych akordach możemy zaśpiewać niemalże wszystkie piosenki popowe na tym świecie. Będą to akordy C-dur,
Amol,
A-moll, F-dur i G-dur. Dobra.
Zaczynajmy!
Pierwszym akordem będzie C-dur. Łapiemy go trzecim palcem na pierwszej strunie, na trzecim progu. Brzmi on w ten sposób.
Drugim akordem będzie Amol i gramy go drugim palcem. I to będzie czwarta struna, drugi próg i brzmi on tak.
Kolejnym akordem będzie F-dur. Łapiemy go pierwszym i drugim palcem. Drugi palec stawiamy na drugim progu na strunie czwartej, tak samo jak poprzedni akord. Stawiamy. Dochodzi jeszcze palec pierwszy, który stawiamy na drugiej strunie na pierwszym progu. Brzmi on tak.
Ostatnim akordem będzie akord G-dur. Jest on nieco bardziej skomplikowany. Yy, I gramy go w następujący sposób. Pierwszy palec stawiamy na trzeciej strunie na drugim progu, drugi palec na pierwszej strunie na tym samym progu i trzeci palec na drugiej strunie na trzecim progu. I brzmi on tak.
Teraz Wam pokażemy, że na tych czterech akordach da się zagrać naprawdę bardzo dużo popularnych piosenek, także zapraszamy do zabawy razem z nami.
Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. Take all my inhibition. Baby, there's nothing holding me back. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. Baby, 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 alright. Baby, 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 alright. Baby, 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 oh. Don't you know it's me and mine? Da, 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 da. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. I'm your biggest fan, I follow you until you love me. Pa, pa, pa,
Paparazzi. Szampan wylewa się, toast mogę wznieść, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Once I was seven years old, my mama told me, go make yourself some friends so you'll be lonely. Once I was seven years old. Ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też. Ja łagodnie uśmiechnięta, Matylda, to Matylda, to Matylda podlewa mi dzisiaj sad. Wrzuceni są w świat i wrzuceni są w siebie, o, wszyscy pod niebem. Czy będziesz żył tak jak Pan lub gdzieś pod płotem i sam? O, tego nie wiesz. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz. Więc przez płonący las przeprowadź mnie, jak wielka rzeka płyń, uratuj mnie. Już się nie martw, aż do końca swych dni. Naucz się tych słów, radosnych słów. Hakuna Matata.